W zbiorach Instytutu Smithsonian znajduje się wiele pięknych klejnotów podarowanych głównie przez bogate amerykańskie dziedziczki. Wśród nich można znaleźć stusześćdziesięciosiedmiokaratowy szmaragd MacKaya, e, który był prezentem ślubnym od dyrektora I T T Corporation Clarence'a e, MacKaya dla jego żony, światowej sławy śpiewaczki operowej Anny Case. Naszyjnik, w którym go osadzono, to wybitne dzieło sztuki złotniczej epoki Art Deco. Do jego stworzenia Cartier użył przeszło dwa tysiące sto mniejszych diamentów oraz trzydzieści pięć szmaragdów. Całość zachwyca nie tylko blaskiem, ale też geometrycznością i symetrią formy podkreślającą centralny kamień. Naszyjnik pozostawał w rękach śpiewaczki do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, kiedy to zmarła w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Życie Anny Case to materiał na książkę. Urodziła się w bardzo ubogiej rodzinie, zawsze dostawała jedną suknię i parę butów na rok. Zwykła żartować, że jej rodzina była tak biedna, iż nie mogła jej obdarzyć nawet zainteresowaniem, jakiego potrzebuje dziecko. Jej los odmienił się, kiedy najpierw zaczęła śpiewać w kościelnym chórze, gdzie odkryto jej talent, a następnie, gdy za pieniądze pożyczone od znajomego sklepikarza opłaciła lekcję śpiewu, co zawiodło ją wprost na deski Metropolitan Opera, gdzie zadebiutowała w wieku dwudziestu pięciu lat, budząc powszechny podziw. Jej głos był używany w testach prowadzonych przez Thomasa Edisona nad tonem, które miały za zadanie sprawdzić, czy publiczność będzie w stanie odróżnić głos nagrany od tego emitowanego na żywo. Zachęcam do obserwowania kanału.